Myslenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Pan prezes zaczyna.
Dzień dobry. Stoimy na działce, którą Myślenicka Agencja Rozwoju Gospodarczego kupiła pod koniec dwa tysiące szesnastego roku od pana Mariana Banasia. Mój poprzednik, który kierował agencją, pan Daniel Piskorski, zapłacił za tą działkę prawie sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Był to zakup całkowicie niezrozumiały dla mnie, gdyż spółka nie zakupywała wtedy nieruchomości w ogóle i był to taki pierwszy duży zakup. Natomiast działka ta jest, no, stwarza dla naszej firmy potężny problem, gdyż jak się okazało, nie posiada ona dostępu do drogi publicznej, obsługiwana jest tylko przez półtorametrową służebność i ciężko tutaj cokolwiek zrobić. Na pewno, mimo że jest to działka w stu procentach budowlana, niestety nie można tutaj ulokować żadnej inwestycji. I z rozeznań, które prowadziliśmy z biurami nieruchomości, jest to działka praktycznie niezbywalna w tym momencie. Nie jesteśmy w stanie jej sprzedać za te pieniądze, które zostały wydane na jej zakup. Operat szacunkowy, który zleciłem, kiedy objąłem funkcję prezesa Myślenickiej Agencji Rozwoju Gospodarczego na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku, wskazał, że wartość tej działki jest czterysta trzydzieści siedem tysięcy, czyli przeszło dwieście tysięcy. Ta wartość tej działki jest mniejsza niż za nią zapłacono, a to i tak nie jest największym problemem, bo tak jak powiedziałem wcześniej, nawet za te pieniądze ciężko byłoby tą działkę dzisiaj sprzedać.
Szanowni Państwo, zakup tej działki przez spółkę MARG został dokonany na przełomie roku dwa tysiące szesnastego dwa tysiące siedemnastego, kiedy burmistrzem Myślenic był Maciej Ostrowski. I tutaj ja chciałem się odnieść, Szanowni Państwo, do wypowiedzi pana dzisiaj radnego powiatowego Macieja Ostrowskiego dla Rzeczypospolitej Polskiej, w której określił, że zakup tej nieruchomości, tego terenu był, że na tej transakcji spółka zarobiła. Jaki to zarobek wątły, to powiedział przed chwilą pan prezes Rozwadowski. Operat, który spółka dzisiaj posiada, pokazuje, że dzisiaj ta wartość jest szacowana na około czterysta trzydzieści siedem tysięcy złotych, czyli ta różnica na minus na szkodę spółki to jest ponad dwieście jedenaście tysięcy złotych, szanowni Państwo. Co do następnej wypowiedzi, że to bardzo wartościowe grunty pod mieszkalnictwo, że jest to najbardziej atrakcyjna część Myślenic, szanowni Państwo, sami Państwo widzicie, w jakim terenie się znajdujemy. Działka, żeby mogła być terenem przeznaczonym pod budownictwo, powinna mieć dostęp, dojazd do drogi publicznej. Dzisiaj tego dojazdu, dostępu nie ma zapewnionego, więc nie możemy tutaj w ogóle na chwilę obecną mówić o tym, że ta działka może być wykorzystana na chwilę obecną pod budownictwo, pod, pod zabudowę. Następna sprawa, szanowni Państwo, Która dotyczy niby terenów pod budownictwo. Chciałem tutaj też jasno Państwu przedstawić problem, że prawie pięćdziesiąt procent tego terenu zakupionego w dwa tysiące szesnastym roku przez spółkę nie nadaje się w ogóle pod żadną zabudowę. Przepisy prawa budowlanego i prawa, jeżeli chodzi o gospodarowanie przestrzenne, mówią w jasny sposób, że budynki mogą być stanowione od linii lasu w odległości od dwunastu metrów. Szanowni Państwo, nieruchomość, na której stoimy, ma szerokość dziewiętnastu metrów. Z jednej i z drugiej strony graniczy ona z lasem, więc jak Państwo odejmiecie to dwanaście metrów z jednej i z drugiej strony, co najmniej na połowie działki, no to to wyklucza w ogóle jakąkolwiek zabudowę, Szanowni Państwo, na tym terenie. Ponadto ten teren znajduje się w terenie, Szanowni Państwo, zaznaczonym w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego w terenie osuwi-, potencjalnych osuwisk. Także to też stanowi bardzo duży problem pod inwestowanie w tym, w tym terenie. Szanowni Państwo, padło też stwierdzenie z ust mojego poprzednika, że to nie była sytuacja wyjątkowa zrobiona dla Mariana Banasia. Po prostu w dwa tysiące dwunastym roku tworzyliśmy w gminie plan zagospodarowania przestrzennego dla tej części gminy i zmieniliśmy przeznaczenie części gruntów. Wszystko odbyło się zgodnie z procedurami w przejrzysty sposób. Szanowni Państwo, tutaj odnosząc się do tej części wypowiedzi pana Macieja Ostrowskiego, też chciałem zasygnalizować taką sytuację, która w procedowaniu planu dla tego terenu była wyjątkowa, była precedensem i była, powiedziałbym, szczególna, bo zakres, Szanowni Państwo, rozszerzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, tego, o co mogą wnioskować mieszkańcy, jeżeli wnioskują o tereny pod budownictwo, pod zmianę planu właśnie pod budownictwo, to wszystko musi być zgodne, spójne ze studium uwarunkowań przestrzennych. Szanowni Państwo, ten teren, na którym stoimy, wydłużono poza studium, niezgodnie też z prawem, o prawie dziewięćdziesiąt metrów. Więc tutaj w moim przekonaniu doszło też do naruszenia prawa przy uchwaleniu tego planu zagospodarowania przestrzennego, który zmieniał w planie przeznaczenie tego terenu w ogóle pod budownictwo. Dzisiaj, jeżeli mieszkańcy składają wnioski przy zmianach planów o rozszerzenie terenów i jeżeli te ich intencje nie mieszczą się w granicach studium, po prostu otrzymują od planistów, którzy przygotowują dla gminy plany, otrzymują odmowę. Tutaj, Szanowni Państwo, granice planu, granice studium, przepraszam, granice studium zostały pominięte i ten teren w miejscowym planie został rozszerzony, tak jak powiedziałem, o około dziewięćdziesiąt metrów. Zwykle Dopuszczalne jest, że to rozszerzenie może przewidywać pewne wyjście w stosunku w kierunku obywatela w stronę próśb o trzydzieści metrów, do trzydziestu metrów. Tutaj, szanowni Państwo, potraktowano te działki, tą te teren w sposób szczególny, powiedziałbym precedensowy i rozszerzono ten teren pod budownictwo, zmieniając zapisy w miejscowym planie zagospodarowania terenu, szanowni Państwo, o te dziewięćdziesiąt metrów. To, szanowni Państwo, sprawa, w której dzisiaj się tutaj spotykamy, jest kolejną sprawą, która pokazuje, która dowodzi o tym, że dochodziło do licznych niegospodarności, nieprawidłowości nie tylko w spółce MARG, ale też z wypowiedzi pana Ostrowskiego można odczytać, można się domyśleć, że w sprawie i zmiany planu procedowanego dla tej nieruchomości, jak również w sprawie zakupu od pana Banasia i przez spółkę, tutaj też pełną wiedzę i pełne informacje posiadał pan Maciej Ostrowski i to dowodzi, że to nie tylko prawdopodobnie była decyzja samego prezesa Piskorskiego co do zakupu tej nieruchomości od pana Banasia. Szanowni Państwo, ja często do tej pory przez okres, kiedy sprawuję urząd burmistrza, byłem oskarżany o to, że odwołuję się do czasów i do rządów mojego poprzednika, non-stop wytykając te nieprawidłowości. Szanowni Państwo, to sprawa, obok której nie można było przejść z boku, niezauważalnie tej sprawy i innych. I tak jak powiedziałem, jest to kolejny dowód tego, że do tych licznych nieprawidłowości i niegospodarności dochodziło. Tak w naszych spółkach, w spółce MARG szczególnie. Przypomnę również, że w zeszłym tygodniu w związku z przywłaszczeniem pewnej kwoty pieniędzy były prezes został skazany, skazany za te czyny, których się dopuścił. Ta sprawa jest następną sprawą, którą już badają służby i mam nadzieję, że też wyjaśnią, kto był odpowiedzialny za zakup tej nieruchomości, którą, tak jak usłyszeliśmy i tak jak wiemy z operatu, gminna spółka straciła około dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. I co więcej, szanowni Państwo, ja muszę powiedzieć, że i tak w moim przekonaniu, patrząc dzisiaj na to miejsce, na możliwości inwestycyjne tej nieruchomości, uważam, że ta cena z tego operatu szacunkowego i tak jest ceną, moim zdaniem, oczywiście to jeszcze raz podkreślam, to jest moje osobiste zdanie, jest dużo za wysoka, bo może się okazać, że to, co powiedziałem, Te, te, te możliwości inwestycyjne tego terenu są jeszcze zdecydowanie mniejsze, patrząc na uwarunkowania tego, że jest to teren osuwiskowy, też jak Państwo widzicie, teren bardzo podmokły, bo jest tu za nami taki teren, z którego tutaj ze stoku spływają wody opadowe z całego tutaj, można powiedzieć, wzgórza, z stoku Uklejny, która jest za nami. No i niestety to pokazuje tylko i wyłącznie, że to, o czym w wywiadzie dla Rzeczypospolitej mówił pan Maciej Ostrowski, jest kompletnym kłamstwem w mojej ocenie. No i myślę, że też z tych słów i z całej tej transakcji, myślę, że też oprócz pana prezesa Piskorskiego, pan Maciej Ostrowski też będzie musiał się wytłumaczyć. Dziękujemy na chwilę obecną, jesteśmy do Państwa dyspozycji w pytaniach już indywidualnych.
Bo mówi pan burmistrz, że tym się prokuratura teraz tak zajmuje? Czy już? Czy...
Tak.
Szanowni Państwo, w tej sprawie zostało zgłoszone zawiadomienie do prokuratury okręgowej. Do, w tej sprawie prowadzi postępowanie, śledztwo Policja Wojewódzka w Krakowie, Wydział do Spraw Walki z Korupcją, więc tutaj już o szczegółach więcej nie mogę powiedzieć, ale jest to też ja jako, jako burmistrz informowałem o tym prokuraturę i policję.
Ale to urząd zgłosił, czy kto?
Co zamierzacie Państwo zrobić?
Tu oczywiście to chodzi o osobę byłego przede wszystkim prezesa i byłego burmistrza, bo no tutaj nasze zawiadomienie nie mogło dotyczyć pana prezesa Mariana Banasia, no bo on zwyczajnie sprzedał i, no i okazuje się, że no, był to dla niego bardzo intratny interes. Tutaj to moje zawiadomienie, to zgłoszenie dotyczyło tych dwóch panów, o których powiedziałem, bo to naraziło, takie działanie naraziło na szkodę naszą spółkę gminną. Przypominam spółkę, w którym większościowym udziałowcem jest gmina Myślenice, Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego, czyli województwo małopolskie i dziewięciu prywatnych przedsiębiorców z gminy Myślenice.
Co zamierzacie Państwo z tym zrobić? Bo to jest takie w tej chwili taki zbóg dla gminy, prawda? No bo, no bo nic się tu nie da zainwestować, nic zrobić, to co będzie dalej?
Na chwilę obecną spółka będzie próbowała, próbowała tą nieruchomość wystawić na sprzedaż. Przez ten rok czasu próbowaliśmy, prowadziliśmy rozmowy z różnymi osobami, które wydawało nam się, że będą zainteresowane kupnem tej działki. No nikt z tych kilku osób, bynajmniej z którymi ja rozmawiałem, no nie wyraził woli, chęci w ogóle podejścia, zainteresowania się tym terenem, wiedząc przede wszystkim o uwarunkowaniach terenowych te, tego, ty, tych działek.